A więc wrzuciłeś swoją piosenkę i zamiast zrobić sto czy tysiąc wyświetleń, zrobiła dziesięć. Jak to naprawić? O tym będzie w tym filmie. Otóż zaprezentuję to na prostym przykładzie. Na stronie głównej YouTube'a wyświetlają Ci się dwie piosenki, w którą piosenkę byś kliknął. Są to dwie piosenki jednego artysty, wrzucone mniej więcej w tym samym czasie. A jednak jedna ma znacząco więcej wyświetleń od drugiej. Jeżeli wybrałeś tą po lewej, to znaczy, że postąpiłeś tak, jak postępuje większość słuchaczy. Wybrałeś bardziej przejrzystą grafikę, która wygląda bardziej profesjonalnie, tak jakby wrzucił to jakiś popularny artysta. Podświadomie myślimy, że dobra grafika oznacza dobrą piosenkę. Pierwsze, co sprawia, że klikamy w utwór, jest tytuł i grafika. Możesz mieć najlepszy numer na świecie, ale jeśli nikt w niego nie kliknie, bo grafika nie zachęca, to nikt nie dowie się, jakie arcydzieło stworzyłeś. Drugi krok, równie ważny co pierwszy. Warte napomnienia są tagi w filmach. Jeżeli nie dajesz tagów do swoich utworów, to jak chcesz, żeby YouTube je promował, skoro nawet nie wie, co to jest? Ważne jest to, żebyś wrzucił tam jak najwięcej twórców, których znasz, mniej więcej twoich rozmiarów lub troszkę większych, jakieś piosenki o tym samym tytule co twoja, w podobnym stylu muzycznym. Wrzucaj tam tyle, ile tylko możesz. Masz pięćset liter do wykorzystania, więc użyj tego. Jeżeli wpiszesz tam podobne piosenki do swoich, to będziesz wyświetlany obok tych piosenek. A jeżeli ich nie wpiszesz, to po prostu YouTube nie będzie proponował twojej piosenki innym. Teraz wszystko w twoich rękach, czyli faktycznie twoje umiejętności i czy ludzie przesłuchają twoją piosenkę do końca. Jedna rada, bo spotykałem się z tym mnóstwo razy. Nie rób wstępu do piosenki dłuższego niż dziesięć piętnaście sekund. Z racji tego, że wiem, jak trudno jest zebrać tych pierwszych widzów, słuchaczy, to mam dla was super ofertę. Możecie zarówno tutaj, w komentarzach, jak i na moim Discordzie, do którego macie link, stworzę tam specjalny kanał, dawać swoje piosenki. Zrobimy sobie tutaj taką małą promocję, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, w tym ja, wejdziemy na wasz numer, który dacie sobie w komentarzu i na Discordzie, damy coś od siebie, jakąś radę, komentarz, łapkę w górę, to na pewno pomoże. A jeżeli twój mix master tak nie jest na najwyższym poziomie, to zapraszam was do Brudnej Małpy. Bardzo fajny kanał, teraz wystartował z, mm, swoją serią Profesor Rapu, więc możecie sobie zobaczyć i trochę podszlifować swoje umiejętności. Siema!